Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jeśli by y, pan Przewodniczący Roman Bijak mógł mi objaśnić ten skrót L G B T, co to, bo będę głosował, czy przyjąć, czy nie przyjąć, i to w porządku obrad, to bardzo bym prosił, jeśli pan Roman zechce mi szerzej wyjaśnić, co to jest. Dziękuję bardzo za uwagę.
Czy pan wiceprzewodniczący może się odnieść?
Spróbuję, panie przewodniczący, szanowni państwo, spróbuję to wyjaśnić. Proszę państwa, lesbijki, lesbijki, geje, tam, bio, bio tam, coś tam jest. Gdzie to Andrzej jest? Biseksualni oraz transpłciowi. To są L G B T. Jeżeli, jeżeli tak jest. Proszę Państwa, jeżeli powiem tak, jeżeli mamy uczyć dzieci o standardy W H O i przeczytam Państwu, jakie standardy są w W H O, czyli wiek od zera do czterech lat, radość i przyjemność dotykania własnego ciała.